Witamy serdecznie wszystkich fanów piłki nożnej na pięknym stadionie w samym sercu Gdyni. Właśnie zakończyliśmy pasjonujący turniej B A S F PROCAM Cup, gdzie osiem najlepszych drużyn wyłonionych w regionalnych eliminacjach rywalizowało o miano najlepszej ekipy w kraju. Na otwarciu turnieju pojawili się Michał Ciszak, prezes Procam Polska i Artur Juszczyński z B A S F Polska. To dzięki ich pasji do futbolu młodzi zawodnicy z całej Polski mają szansę rywalizować na najwyższym poziomie. O dziesiątej punktualnie zabrzmiały pierwsze gwizdki sędziów, rozpoczynając zmagania na najwyższym poziomie. W wielkim finale Akademia Futbolisty Głusk pokonała Asy z Czempinia dwa do zera, zdobywając tytuł mistrza i nagrodę główną – wyjazd na mecz reprezentacji Polski. To były niesamowite emocje, niezapomniane chwile i piękno futbolu w najczystszej postaci. Dziękujemy wszystkim zawodnikom, kibicom i organizatorom za niezapomniane chwile. Do zobaczenia za rok.